Dzień dobry lub dobry wieczór. Film będzie powstawał prawie dwa dni, ponieważ kontynuuję prezentację norweskich dań świątecznych. Co tutaj mamy? To tradycyjne danie świąteczne kuchni norweskiej. Nie jest to nic innego jak suszone i solone owcze żebra. Owca jest, jest, była, jest nadal bardzo popularnym jedzeniem tutaj w Norwegii, ponieważ warunki klimatyczne bardzo ciężkie, a jak wiadomo owieczka dostarczy i mięsa, i wełnę, w którą można się odziać. No i jest niezbyt wymagająca, jeżeli chodzi o jedzenie, więc tutaj śmiało w tych norweskich górach sobie poradzi. Pinnekjøtt wywodzi się tak naprawdę z zachodniej Norwegii. Podaje się go podobnie jak sauehode z ziemniakami i z puree e, z kalarepki, tego samego, które tutaj prezentowałem na filmie o sauehode. Ja tym razem nie będę robił kalarepki, ponieważ no, nie przepadam po prostu za tym jedzeniem. Jeżeli ktoś będzie chciał, to sobie znajdzie w poprzednim filmie, jest opis, jak wykonać takie puree. E, jak będę robił ten posiłek? No, na początek to muszę wymoczyć mięso. W przepisie piszą, żeby minimum dwanaście godzin, ale ja wiem, że Norwedzy lubią słone, więc ja będę moczył to sobie do jutra, czyli minimum czternaście szesnaście godzin. Po wymoczeniu odsączę z wody, użyję specjalistycznego przyrządu, takich patyczków brzozowych. Ja je kupuję w sklepie, są tutaj bardzo dostępne. Ułożę te patyczki na dnie garnka i będę gotował około dwóch do trzech godzin na bardzo małym ogniu i z bardzo małą ilością wody. Po ugotowaniu mogę to już podawać lub też wrzucić do piekarnika na kilkanaście minut, zapiec w piekarniku.
Także kolejne bardzo proste danie, nie wymagające żadnych y, cudów, a przy tym bardzo ciekawe. No i gwarantuję Wam, bo pinnekjøtt też już jadłem oczywiście, że bardzo smaczne. Tak więc y, ja będę wrzucał mięso do wody, a z Wami zobaczę się już jutro. Odlałem pierwszą wodę, mięso zaczyna przybierać kształt mięsa, to znaczy zginę-, zniknęła już część soli. Teraz zmienię wodę, naleję świeżej. No i żebra będą się moczyły nadal do jutra. Także z Wami będę się widział już jutro. Zalewam wodą, odstawiam, niech się namacza. E, minęła noc, mięso się wymoczyło. Ja wodę zmieniałem kilka razy. Ostatni raz przed pójściem spać. Mięso zrobiło się bardzo, no nie powiem, że bardzo miękkie, bo za wiele tego mięsa na żebrach nie ma, ale jest lekko sprężyste. W tej chwili na dnie garnka będę układał patyczki i na tychże patyczkach później ułożę kawałki mięsa. Oczywiście, jeżeli patyczek nie pasuje, to go sobie docinam tak, żeby mniej więcej one mi zasłaniały całe dno. Więc za chwileczkę wrócę, pokażę, jak to wygląda po ułożeniu i będziemy gotowali. Patyczki rozłożone na dnie garnka, więc zakład-, zaczynam sobie układać na tym mięso. Tak, żeby mniej więcej leżało na tych patyczkach, ponieważ wody, której będę używał do gotowania, będzie praktycznie symboliczna ilość. To mięso będzie przykryte na głębokość dwóch, może trzech centymetrów, nie więcej. Czyli będzie się bardziej tak próżyło niż, e, niż gotowało. Jak widać, mięso ułożone. Ja sobie teraz zaleję wodą.
Jeszcze spróbujemy je rozłożyć tak, żeby nie leżało tak wysoko, ale nie. To się nie uda. To se newrati. Generalnie przyrządzenie pinnekjøttu jest bardzo podobne do przyrządzania fårikålu, który też będę chciał zaprezentować. I muszę stwierdzić, że większość tych tradycyjnych potraw norweskich jest właśnie tak dosyć stosunkowo prosta i bardzo oszczędna w przyprawach. A moja koleżanka, Norweżka, kiedyś skomentowała Norwegów zachwycających się tym, że już dwadzieścia lat w Førde jest sklep kolonialny, słowami takimi, że Norwedzy powinni podziękować za ten sklep, bo gdyby nie tenże sklep, to oni by nie wiedzieli, że są inne przyprawy niż pieprz i sól. I faktycznie ta kuchnia norweska opiera się praktycznie tylko na tych dwóch przyprawach. Nie wiem, skąd to się wzięło, dlatego że pamiętajmy o tym, że w zamierzchłych czasach wikingowie jeździli w odwiedziny po całej Europie, a ponoć bywali i w Ameryce. Tak, natomiast ostatnie trzysta chyba lat to takie życie skromne, bardzo surowe i poprzez to Norwedzy chyba są tacy pragmatyczni, czy to w gotowaniu, czy to w pracy i w życiu codziennym. Dobrze, mięso się gotuje. Wrócę do Was w momencie, kiedy będą jakieś efekty. Żebra ugotowane. E, ziemniaczki ugotowałem również. Tutaj pinnekjøtt podaje się w dwóch wersjach. Ja wybieram tą prostszą, czyli tylko mięso ugotowane. Gdzieniegdzie podają pinnekjøtt w wersji ugotowanej i później jeszcze zapieczonej w piekarniku. No ja dzisiaj idę na łatwiznę, nie mam ochoty na zapiekanie tego, tylko ugotowałem to mięso. Już odchodzi od kości, jest bardzo miękkie. Co do samego podania tego dania, podaje się je w ten sam sposób, co i sauehode, czyli z tym puree z kalarepki. Ja dzisiaj puree z kalarepki nie robię i nie będę go raczej robił, no dlatego, że po prostu nie smakuje mi to, te, to danie.
Ale oczywiście, kiedy ktoś robi pierwszy raz, polecam spróbować, bo warto próbować wszystkie dostępne dania, czy jesteśmy za granicą w pracy, czy jesteśmy na wycieczce, czy, czy po prostu w podróży. Warto próbować dania regionalne i warto testować nowe smaki. Za chwileczkę wyłożę na talerz i pokażę, jak to wygląda już na talerzu. No a tutaj danie już na talerzu. Ja będę siadał i jadł obiadek. Dlatego, że nie tylko pokazuję Wam regionalne te dania, ale oczywiście jadam je jak normalny posiłek. E, więc raz jeszcze bardzo namawiam do próbowania regionalnych dań, bo pamiętajcie proszę, że nawet będąc w Polsce i jadąc w inny region Polski, można spotkać ciekawe jedzenie i warto testować nowe smaki. Życzę miłego oglądania, zapraszam do oceniania, do subskrybowania, jeżeli się spodoba. Do usłyszenia i do zobaczenia.